Pieski małe dwa chciały przejść przez rzeczkę, nie wiedziały jak. Znalazły kładeczkę, kładka była zła, skąpały się pieski. Si bon, si bon, la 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 la, si bon, si bon, la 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 la, si bon, si bon, la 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 la. Pieski małe dwa poszły raz na łąkę, zobaczyły tam czerwoną biedronkę, a biedronka ta mnóstwo czarnych kropek ma. Si bon, si bon, la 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 la, si bon, si bon, la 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 la, si bon, si bon, la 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 la. Pieski małe dwa wróciły do domu, o przygodzie swej nie rzekły nikomu, wlazły w budę swą, teraz sobie smacznie śpią. Bon, si bon, la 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 la, si bon, si bon, teraz sobie smacznie śpią.